Wszyscy się zgodzą na wynik. Dzisiaj coraz częściej widzimy na całym świecie, że społeczeństwa nie zgadzają się na wynik wyborów, że po prostu doszliśmy do tak zasadniczych pytań, że bardzo często wynik wyborów jest kwestionowany.
Pochwal się, ile ważysz. 8 dych. Teraz ważę 8 dych.
To było w Stanach Zjednoczonych,
Mam 1,74 m.
Na szczęście nas ratuje zdrowy rozsądek, dlatego że my Polacy no dużo krzyczymy, ale na ogół wszystko się kończy
to było w Rumunii.
Ja ważę 115.
spokojnie i tak dalej.
O kur...
Także.
dużo.
No wydaje mi się po pierwsze, ja jestem akurat zwolennikiem teorii, że telewizja publiczna bardziej zaszkodziła Rafałowi Trzaskowskiemu w tych wyborach niż pomogła, bo
115 to już dużo. Pararara, pararara, para. A czy uprawiam jakiś sport? Nie, ja miałem operację teraz.
To komu pomogła, przepraszam?
znaczy uważam, że
Ja na siłownię dopiero od nowego roku mogę iść, nie?
Pomogła Karolowi Nawrockiemu.
dała więcej, ale nie będę oczywiście też bronił tej, no bo uważam też, że działy się tam rzeczy, które nie powinny się dziać, ale różnice procentowej, to wszystko może być powodem do protestu wyborczego.
A możesz chociaż biegać? Nie mogę uprawiać żadnego sportu kompletnie. Ja ważę 7 dych. Ja ważyłem 70 chyba 7 czy 8 kilo przed operacją
I dokładnie o czym wspomniał mój przedmówca.
i po operacji teraz przytyłem chyba 3 kilo.
To może być też powód do unieważnienia wyników wyborów. Mam nadzieję, że bez tego się obejdzie i
3 czy 4, coś takiego. A basen?
Też
Tracił 3 godziny w prime time na głównych antenach.
Nie, ja nie mogę, mordo.
tak, został zaproszony na...
Ja nie mogę uprawiać żadnego sportu do nowego roku, bo mi się musi żołądek zrosnąć i szwy muszą mi się rozpuścić, bo ja mam szwy pod skórą i one nie mogą puścić, pęknąć podczas wysiłku, rozumiesz? I dopiero po nowym roku będę mógł wrócić na siłkę.
Drobne, no te wszystkie rzeczy zostały pogwałcone i to takie, umówmy się, takie przerzucanie się, kto tak naprawdę był organizatorem, kto nie.
Tak, mam dietę lekarską, ale ja nie wiem, o co wam chodzi. Nie, Jezus, przecież ja mam... <laughs> Ja się nie pytałem o chudnięcie.
I te zmieniające się ciągle wersje w zależności od tego, jak ktoś podpowiedział, ale wiecie,
Przecież ja jak za czym będę szedł na siłkę do nowego roku, po nowym roku, to ja muszę utyć do 90 kilo i dopiero wtedy zacznę ćwiczyć, bo ja nigdy nie ważyłem 70-78 kilo. Ja zawsze z reguły ważyłem stówę, nie? Ale ja, wiesz, ważyłem stówę, jak ćwiczyłem, na pierdren, wiesz, to wtedy miałem dobrą wagę i tak dalej, się to wszystko trzymało. Do... Nie mam z czego mieć wagi, chłopie. Autentycznie, ja nie mam z czego tyć. Macie? Nie mam jak utyć więcej kilogramów i nie wiem, jak to zrobić. A dopiero mogę utyć do siłki, nie?
może mieć wpływ na to,
Jakie maksy w przyszadzie i w martwym? Nigdy nie waliłem na maksy.
kto wygra.
No ale powiem ci, że wysoko było, nie?
O co się śmiałem 2 tygodnie temu, o tym, że może
Stówka kilo git? No ja się czuję najlepiej w wadze 100 kilo, chłopie.
się obecnie rządzącą, więc
Ja ważę 120 kilo, mam 2 metry i robię 140 kilo na ławę. Gościu, to jak ty ważysz 140, 120 kilo i masz 2 metry i wypierasz 140, to musisz mało ćwiczyć. Ja mam 74, jak ważyłem 90 coś kilo, to stuwa mi pękała na płaskiej bez żadnego problemu. Bez, wiesz, bez tryhardu. Wiesz, co chodzi? Tak pyk!
może być przeważać.
To ja nie wiem, co ty jesz. Mam 1,65 m i ważę 48 kilo w wieku 20 lat. Gościu, to przestań grać w Hearts of Iron albo Age of History, zacznij wychodzić z domu i jeść.
Przecież, chłopie, ja bym ci low kicka teraz wyjebał, ci miednicę połamał, kurwa. Ty, chłopie, jesteś normalny?
Powinna robić. Dlatego, że telewizja Kurskiego to był ciekawy.
Może ma problemy zdrowotne. No ta, no w dzisiejszych czasach to wszyscy mają problemy zdrowotne. Nie mogę ćwiczyć na WF-ie, bo to, nie mogę zadbać o siebie, bo to, mam żółte zęby, bo to, jestem grubasem, bo to, jestem lamusem, wieszakiem, bo to. Wszyscy mają jakieś wytłumaczenie, wiesz co chodzi? Każdy teraz ma na świecie jakieś wytłumaczenie, coś. Zamiast się po prostu wziąć za siebie. O Jezus, ja mam złe geny, o a moja mama miała tarczycę, może ja też mam, ale ci robili badania i nie masz.
Ja nie...
No ale na pewno przez to jestem tyły, nie? Wiesz co chodzi? Ja tego nigdy nie rozumiałem. Ja po nowym roku idę od anabolików do lekarza, dostaję testosteron, trochę na krótkim sobie pojadę, od razu wjeżdżam adren i miesięcy zrobię taką formę, to będzie po prostu mistrzostwo świata, wiesz o co chodzi? Już byłem na takiej formie i to jest nie? Dosłownie. Jak kiedyś byłem w barze w Sosnowcu i szarpaliśmy z gościami, to a nieważne. Jak dostać teścia od lekarza, a widzisz. Jak się nie znasz na anabolikach od bloku, na koksie, jeżeli chodzi o siłownię, to w to nawet nie wchodź, bo se krzywdę zrobisz, chłopie. To jest tylko zabawa dla twardych chłopców z twardą psychiką, stary. <laughs> Trembolon?
I wystarczyło
Gościu, u mnie typ na siłce Winstrol, Normalnie Winstrol na... A Winstrol to jest kurwa środek, który się podaje koniom, nie? Na rozrost mięśni, stary.
to przyjmijmy ten wynik wyborów.
To wiesz, o co chodzi?
Natomiast dziś
Znaczy, nie wiem, na jakiej podstawie pan
Pan, i co ma no widzisz, i to właśnie widzę, że to są nopki. Panowie, od koksu nie maleje penis, tylko się jądra kurczą, penis zostaje taki sam.
w przypadku drugiego.
Nie macie o tym pojęcia, chłopaki.
Moim zdaniem Komisja Europejska ogólnie będzie miała tutaj pierwszoplanowej roli
Siedźcie przed tymi komputerami i grajcie w tę strategię, bo to nie jest dla was.
Tu się śmieje nawet
w uznawaniu tego.
Serio.
Paulina Matysiak.
Nie, no po prostu
Jest też różnica ważyć 85 kg przy 1,70 m wzrostu, ćwiczyć i być umięśnionym, a ważyć 85 kg. No właśnie, nie ćwiczyć, nie? I być ulańcem, to jest różnica. Ja ludziom powiedziałem, że się dobrze czuję w wadze 100-kilowej, nie? A chłopy XD, bo oni myślą, że wiesz, że 100-kilowy to ja siedzę i jestem grubasem, nie? Wiesz, o co chodzi, że mam bęben, jestem otyły, cycki mi wiszą. A ja się dobrze czuję, jak jestem na cyklu, siłce 100 kilo ważę około 95, 100 do 105 max i kurwa sobie siłeczkę i wtedy się czuję zajebiście, chłopie. A wiesz, to ludzie są pierdoleni.
trudny temat, w którym się znowu wszyscy pokłócimy i znowu nie dojdziemy do żadnej konkluzji.
Dosłownie, chłopie. Ludzie nie mają pojęcia, ale to pokazuje tylko, jak dzisiaj dużo społeczeństwa jest zamknięte w internecie i oni nie wyobrażają sobie, że można tak żyć, kurwa. Rano iść ćwiczyć i ci to sprawia przyjemność. Boże, dla mnie chodzenie na WF to była kara całe życie. Ojoj, bali się ze mnie koledzy, że mam cycki, kurwa, teraz zrobię, o Jezus.
Naprawdę uważam, że Dobrze, że ona została uznana.
Tragedia, no. Tak, w ogóle mordo, tak, to jest prawda, że BMI jest jakichś otyłych kobiet, które chodzą do dietetyka, wiesz, szósty rok z rzędu, bo nie mogą schudnąć.
W Austrii w 2016 roku 2000 tam różnica w drugiej turze kandydatami 30 tysięcy głosów. No Austria jest troszkę mniejsza, więc można porównać, to by było u nas 120 tysięcy.
To one się wtedy, tacy ludzie się przejmują BMI, bo czymś takim, stary.
Zachodniej Europejskiej.
To jest nie.
I trzeba wszystko z
Wiadomo, że jak jesteś grubą świnią i masz BMI, kurwa, na najwyższym poziomie i masz trzeci stopień otyłości, to to zagraża twojemu życiu, nie?
więcej. Było że niektóre głosy zostały naliczone zbyt późno, zostały policzone, inni z kolei twierdzili, że głosy policzone nie zostały.
Ale masz na przykład powiedzmy 1,80 m i ważysz 90 kilo, to nie znaczy, że jesteś grubasem, możesz na zawał, nie?
Wygrał kandydat Van der Bellen. Podzielał 30, zdaje się, głosów i tych wyborców te wybory zostały unieważnione.
Ludzie są nie do stary. W większości przypadków, żeby schudnąć, to nie trzeba, wiesz, chodzić na siłownię, trzymać 5 posiłków dietę, pić tylko wodę, nic więcej, słodkiego nic nie zjeść.
W ponownym głosowaniu znowu wygrał Van der Bellen już dużo większą różnicą, no jakaś rzecz zupełnie europejskiej miały wydarzenie w pierwszej dekadzie, w kolejnych wyborach wygrał już w pierwszej turze.
Nie, trzeba po prostu mniej do mordy wkładać, wiesz, i to jest magia każdej diety.
Co to oznacza? To oznacza, że mówię z pewnego punktu widzenia, to co mówił wcześniej
Możesz się odchudzać i sobie zjeść pizzę albo zjeść sobie wafelka bez żadnego problemu.
oczywiście są wybory i prezydenckie, i samorządowe.
Tylko zjedz kawałek pizzy jeden trójkąt, a nie połowy pizzy.
Jest masa protestów, masa nieprawidłowości w twierdzy.
Jest różnica diametralna, stary.
Tutaj na przykład wydano kart 800, a zliczono 200 tysięcy.
Więc wiesz, niewytłumaczalne.
No, nieprawidłowość z całą pewnością tak.
Najważniejsze w życiu jest znać swój bilans kaloryczny.
Czy ona miała wpływ na ostateczny wynik wyborów?
Jeżeli siedzisz w domu przed kompem i się nie ruszasz w ogóle, no to trudno, żebyś żarł 2 albo 2,5 tysiąca kalorii i nie tył.
No przy takiej małej ilości raczej jednak nie. I tak są po prostu sąd.
Oczywiście, że będziesz tył jak świnia.
I gdyby różnica była, tak jak w roku 2020, 400 tysięcy głosów albo jeszcze większa, to że żaden protest wyborczy którykolwiek stron by nie wpłynął, ostatecznie pewnie miałby dużo mniejszy na względu na to, że sąd nie stwierdził, okej, może prawidłowość, może coś było niewłaściwe, ale pewnie miało taki wynik wyborów.
Prędzej czy później utyjesz, jak się będziesz później bał w lato i wstydził z domu wyjść. Postaraj się jeść mniej, zrób sobie dietę, posiłki z 1500 kalorii, ale je rozbij na przykład, żeby nie jeść kurwa takich posiłków i później chodzić głodnym, tylko je rozbij i sobie jak siedzisz w domu, to sobie jedz 6 posiłków.
Jeśli wynik wyborów da którąkolwiek stronę, taki jak wynika z tych exit poli, to wtedy przeważnie głos
Małe śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek, kolacja i coś przed snem. I ja kurwa, na jakiej ja kiedyś byłem diecie, jadłem 6-7 posiłków dziennie.
będzie większa niż różnica wynikami dwóch kandydatów. To znaczy się, że oficjalnie, jak podliczymy frekwencję, żaden z kandydatów nie przekroczy 50%.
6-7 posiłków dziennie jadłem i moje śniadanie wyglądało tak, że jadłem owsiankę na mleku na śniadanie z jajecznicą, to było moje śniadanie. Drugie śniadanie to były jabłka stary z ryżem, to było drugie śniadanie. Trzecie śniadanie to była znowu owsianka z jajecznicą. Później obiad to była ryba albo drób z ryżem i z fasolą zieloną. I później podwieczorek to był jogurt naturalny. Do tego trzy takie paski czekolady gorzkiej i miód, łyżka miodu wymieszane. I później kolacja to znowu był ryż i ryba. I powiem ci tak, trzymałem taką dietę parę miesięcy, bo chciałem mieć jak największe kurwy, takie najzdrowsze bez koksu na siłowni. I strasznie to było męczące, ale mi się udało, nie? Ale to samo codziennie i powiem ci szczerze, najlepsze wzrosty miałem, no ale później już zacząłem teścia walić i to wszystko, nie?
To wiesz. Można trzymać 5 posiłków, nie jeść słodyczy, chodzić na siłkę i nie chudnąć. Zależy, Zależy od twojego trybu życia. Jeden się nadaje do 5 posiłków, drugi nie. Jak siedzisz w domu i nic nie robisz i jesz 5 posiłków, to nie będziesz tracić wagi w ogóle. 5 posiłków dieta jest dobra, jak masz ruchliwy tryb życia. Nie. Tak naprawdę. Co nie? Ile teścia waliłeś? O zależy, chłopie. Wtedy nie było miarek ani wiesz. Koledzy w dupę bili na mordowni i się kurwało przed siebie. Stary, z każdym, ze wszystkim się da chudnąć, wiesz, w sensie, nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Mój ziomek ma tarczycę chorą i ćwiczy normalnie na siłce, je, bierze leki i chudnie, nie? Myślą, wiesz, że to jest jakiś, no dużo jest takich rzeczy, insulinooporność, a to jest, powiem tak, leki to jest jedno, nie? A drugie to jest ten, drugie to jest słaba psycha, to jest stary po pierwsze, bo jak ćwiczysz 3 tygodnie i nie widzisz spadków w wadze, jak się odchudzasz, to później siada psycha i ludzie zamawiają 5 pizz, wpierdalają, nie? I tyją znowu. Ja, stary, leżałem z typem w szpitalu, który sobie żołądek był w stanie zmniejszyć. Poszedł sobie na zmniejszenie żołądka, bo nie był w stanie psychicznie się ogarnąć, żeby nie jak świnia, nie? I tyle. Mówię, kurwa, jak sobie można taką krzywdę zrobić, chłopie, żeby sobie, kurwa, żołądek ciąć, bo ty nie jesteś się w stanie opanować, nie? To bardziej do psychiatry mi się wydaje, powinien pójść, kurwa, pod nóż. Druga sprawa, no to ten, jak to się nazywa? Zależy, kurwa. Wiesz, na siłowni spotykasz różnych ludzi. Ma insulinooporność, drugi ma tarczycę, trzeci, kurwa, czwarty tamto, piąty jest zdrowy, szósty jest taki. Kurwa. Na siłownię chodzi każdy człowiek, nie? Tak naprawdę. I baby grube chodzą, i chude, i faceci grubi. A wiesz, siłownia to jest, jakby to powiedzieć, bardzo duży ten, jak się to nazywa? Bardzo duży miszmasz ludzi, nie? Gdzie chodzą, tak naprawdę. Ale ogólnie jedzenie to jest, powiem wam, 90% tego, jak wyglądasz i powiedzenie, że jeżeli żresz jak gówno, to będziesz wyglądać jak gówno, jest prawdą. Jeżeli o siebie dbasz, dbasz o posiłki, kurwa, sumiennie przygotowujesz, kurwa, jesz zdrowo, wiesz, jedzenie, warzywa, kurwa, słodycze robisz sobie jakoś bardziej naturalnie, kurwa, czekolad, batoników, tego całego gówna, to gwarantuję ci, że będziesz lepiej wyglądał. A wiesz, co się z tym równa? Będziesz bardziej pewny siebie, kurwa. Wiesz, o co chodzi? Bo to bardzo wpływa wygląd na pewność siebie. Wiesz, o co chodzi, stary? Ja nie wiem, ja nigdy nie miałem czegoś takiego jak cheat day'e podczas trenowania. Jakoś kompletnie mnie to nie jarało. Tak naprawdę. Ja jak miałem ochotę w pizzę podczas dnia diety, no to i tak w pizzę. Bo mówię, kurwa, co ja będę z tym walczył? Chcę zjeść, to zjem i później odpalę się i w paczki pizzy. No to jest bez sensu. A se zjadłem kawałek i co? I tyle, no. Tylko co było zdrowo, jak nie ma się dużo kasy? Ninja, ale jak nie masz hajsu, nie, na zdrowe żarcie, to To wcale nie musisz. Chłopie, jak to nie masz hajsu na zdrowe żarcie, chłopie? To zobacz. Nie wiem. Po pierwsze primo. Ziemniaki z diety. Ziemniaki tuczą, od ziemniaków rośnie dupa Ja wiem, że ziemniaki są smaczne, kopytka, kluski śląskie. Ziemniaków się tyje bardzo często. Zmień sobie ziemniaki na przykład na kaszę. Kaszę brązową, kaszę gryczaną, kaszę białą albo na ryż. Ryż to nie jest tylko ten biały, obrzydliwy ryż, który kojarzysz ze szpitala. Jest ryż basmati, jest ryż kurczaki, tych ryżów jest 500 rodzajów, stary, i one smakują różnie, nie? I normalnie kaszę możesz sobie, kupujesz sobie drób na przykład, stary, i sobie robisz sos z drobiu, nie? Tak naprawdę. I kurwa sobie robisz sos z drobiu, stary, i se i do tego surówka. To stary, zdrowe jedzenie to nie jest jedzenie kiełków albo jedzenie gówna, takiego, które widzisz w filmach. To jest normalnie jedzenie normalnego żarcia, ale fajnie zrobionego, nie? Tak naprawdę. Jak masz smaka na pizzę, to na przykład, stary, ja polecam ci kupić sobie spód do pizzy, normalne ciasto, tylko dodaj własne składniki na górę. Czyli na przykład sos pomidorowy se zrób z pomidorów, chłopie, to trwa 5 minut, nie? Dodaj sobie szynkę jakąś drobiową na tą pizzę albo jakąś szynkę cieniutką, już jak jesz mięso ze świni. Do tego se dodaj kawałek ogórka kiszonego i masz pizzę, która ma powiedzmy 400 kalorii, a normalnie byś pizzę, która ma 1600 kalorii. Jest różnica, jest różnica. Pizzę zjadłeś, pizzę zjadłeś, dupa ci nie spuchnie, nie? <clears throat> A jak się zapatrujesz na liczenie aplikacji w kalorii w aplikacjach? A to jest te aplikacje i to wszystko, stary. To już se lepiej zeszyt kup i se zapisuj w zeszycie. Jakimś planem treningowym ćwiczysz na siłowni, czy tak po prostu ćwiczenia masz? Nie no wiesz, ja już nie potrzebuję planów treningowych, bo ja ćwiczyłem wszystkie swoje lata od czasów gimnazjum do technikum na siłowni i ja mam, wiesz, w głowie wszystko, nie? Ja wiem, jakie ćwiczenie chcę zrobić, ile powtórzeń, gdzie, kiedy i tak dalej, nie? W jaki dzień. Ale to wiesz, żeby chudnąć, nie musisz chodzić na siłownię, możesz w domu sobie ćwiczyć, chłopie. W sensie możesz sobie w domu zacząć od robienia przysiadów, pajacyków, żeby się rozruszać. W sensie, żeby kości ci sprzed komputera się rozruszały, rozbiły lekko. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi. Bo jak ty po siedzeniu przed kompem parę miesięcy pójdziesz na siłkę, to przeprowadzisz jeden trening i ty na drugi dzień będziesz miał albo kręgosłup połamany, albo rąk nie wyprostujesz. Wiesz, o co chodzi? Najlepiej to sobie robić przysiady, bo to ci pracuje wtedy wszystko, tylko z rękami wyciągniętymi i to ci pracuje całe ciało. I se porób przysiady cały tydzień i rób se po 50 przysiadów w ciągu dnia. To już sam zobaczysz, jaki jesteś giętki, wiesz, jak się zaczynasz ruszać lepiej i tak dalej, nie? Rób po 50 przysiadów dziennie, to wylądujesz na stole operacyjnym.
No jak ja bym teraz zrobił 50 przysiadów, to prawdopodobnie by mi się coś stało. Ale zdrowa osoba, nie widzę żadnych przeciwwskazań, dlaczego by nie miała zrobić 50 przysiadów w ciągu całego dnia. Tak naprawdę. Stary, ja ci powiem tak szczerze, ja nie chcę zabrzmieć jak dziadek albo jak jakiś boomer, wiesz, o co chodzi, ale jak czasami przejeżdżam koło szkoły albo czasami widzę dzieciaki na WF-ie na dworze i 80% klasy nie ćwiczy, a te 20% klasy, które ćwiczy, to chłop, nauczyciel rzuca dziecku piłkę, a on tej piłki złapać w ręce nie potrafi, to jest dla mnie coś nienormalnego. I to mówię całkowicie. I ja rozumiem, że teraz jest era cyfryzacji, komputeryzacji. Ja wiem, że przeciętne dziecko ogarnia lepiej telefon i komputer niż osoba, powiedzmy, w 20 roku życia czy coś, nie? Dajmy na to. Ale chłopie, to jest nienormalne. Uważam, że to jest nienormalne, stary. I mam wrażenie, że nieumiejętność złapania piłki w ręce, albo kopnięcia jej, albo rzucenia do kosza, albo odbicia piłki jakoś w siatkówce, to jest nienormalne, żeby tego nie potrafić. Nie można być takim pokraką w życiu, Naprawdę. Nie, po prostu to jest nie, po prostu to jest, ja sobie tego nie wyobrażam. Ojciec mi powiedział, że mam lekką nadwagę, to przez rok skakałem na skakance i pompki robiłem. A no widzisz, nie no, teraz to ja bym pompek nawet nie zrobił, stary. Ja teraz to bym może zrobił z 10 pompek i bym się później zwijał z bólu. <laughs> Ale tak normalnie to bym zrobił z 2-3 dychy. Tak, wiesz, że wstaję od kompa i robię. Z pompkami jest jak z jazdą na rowerze, nie? Wiesz, o co chodzi, tak naprawdę. Że nie robisz dużo pompek i długo nie robisz pompek i tak dalej, ale później robisz jedną, dwie, trzy pompki i ci się zaczyna przypominać, nie? To tylko kondycja.